Cześć. Po ostatnim najlepszym koncie, który na pewno działa, odechciało mi się trochę grać w Brawl Stars, ponieważ znudziło mi się. Znaczy, że nie to, że znudziło jakby mi się gra, tylko że przez chwilę mi się nie chciało po prostu grać. Miałem lepsze rzeczy do załatwiania niż granie. Więc no dzisiaj sobie spróbuję wbić z wami 6600 pucharków i trochę sobie podbiję tarą. Może zrobię w następnym odcinku Jessie na kolejny rank, na 15. Będzie w tym momencie i spróbuję wbić, no teraz z wami te 6600. Oczywiście, jeżeli ktoś jest pacanem i myśli, że nie umiem grać, to nie, to tylko dlatego, że strasznie mi gra laguje i strasznie ciężko się gra, o wiele ciężej się chodzi i w ogóle ciężko jest. Ale da się przeżyć i strasznie także strasznie ciężkie też jest gadanie i jednocześnie granie i nagrywanie naraz, więc wiecie sami. W ogóle ze tych brakuje mi 11 pucharków, czyli szczerze minimalnych. I myślę, że nie będzie problemu ze wszystkim tutaj. Nie wiem, czy przenieść się tutaj. Trochę się boję, bo zostało 7 ludziów, a nie chcę za bardzo zginąć. Dobra. Szósty już mogę być. Czyli już... O nie, już szczerze jestem na plus. Ja tutaj już jestem chyba na plus 4, sorry. Jestem ja, Bibi, Penny i... O, tylko ja, Bibi i Penny. Trochę się boję, że w pewnym momencie ktoś tu wyjdzie. Boję się, że Penny mnie zabije.
Ale dobra, zrobiłem drugie miejsce w końcu. Tu mamy, o nie, tu mamy Penny. Dobra, nie było sensu tutaj z nią walczyć, ona i tak i tak by wygrała, tym bardziej, że miała 9 power cubesów. Dostaliśmy plus 8 pucharków, więc brakuje nam trzech. Ja sobie wyjdę, bo ja zawsze wychodzę. Tak po prostu wychodzę, bo lubię. Nie przeszkadza mi to. Dobra, brakuje nam trzech. Szczerze, dobrze mi się gra Tarą na tej mapie, bo Tara jest spoko na tą mapę, fajnie się nią gra. Zaraz jeszcze sprawdzę, jak wygląda. To jest oko cyklu, czyli Bo nie byłby na nią dobry, żaden z Trawerów też by w sumie nie był. Piperka też nie. Dobra, wiecie co? Spróbuję sobie zagrać Karlem. Mam dylemat, albo Karl, albo Jean, bo szczerze Jeanem lepiej by się grało, ale Karlem szybciej by się zbierało skrzynki. Dobra, zagram sobie Jeanem. Jeżeli Jeanem przegram, to zagram sobie Karlem. A jak tym i tym przegram, to wrócę do grania Tarą i wygram. Tutaj jest jednoznacznie, po prostu wiem, że dzisiaj wbiję te 6600. Dobra, tutaj koło mnie mamy Nitę, z którą mam sojusz i wiem, że dla prawdziwych ludzi grających w BS-a nie powinno się teamować. Ja też nie lubię się szczerze teamować, ale jak widzę, że ludzie naprawdę mogą być ludźmi takimi, którzy potrafią się całkowicie dzielić, to wtedy sojusz mogę wziąć. Właśnie kiedyś miałem taką akcję, że grałem z Darylem i grałem z nim i dzięki niemu dostałem pierwsze miejsce. Na początku gry się z nim steamowałem, ale no w sumie nie było źle. Dał mi 3 power cubesy, dał mi, chodziliśmy razem cały czas koło siebie. Miałem cały czas jakby w głowie, że cały czas to może być pułapka, co nie? I że zaraz może na mnie wjechać i mnie może zabić, ale on właśnie mnie zabijał. I spoko strasznie się zaczął. Boję się, że teraz ten Daryl we mnie wjedzie. Kto to tam jest?
A Mecha Crocs. No spoko w sumie. Dobrze. Drugie miejsce znowu będzie i tak i tak już mam te pucharki wbite.
Wherever love goes, there is also misery.
Ale czekajcie, spróbujemy zabić Daryla.
And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too you and I, we got history, yeah.
Okej, on ma ulta, ja go przeciągnę sobie i elo. Kurde, myślałem, że pod koniec giery sobie pierwsze miejsce wbiję, ale kolejne 8 wbite, 6600. No, niestety nic nie dostaliśmy, ale możemy sobie otworzyć zwycięską skrzynkę. Mieliśmy 6600 i dostaliśmy plus 3 gemów, dlatego w miarę fajnie. Niedługo wleci odcinek, jak szczerze będę maksował Shelly, bo Shelly naprawdę fajnie się gra i bardzo chcę ją na następny rank, i na następny level też. W ogóle chcę ją bardzo na Star Powerze mieć. Strasznie dobre ma Star Powery. Najbardziej podoba mi się właśnie ten plaster. Mega, mega mi się podoba ten Star Power. Ale dobra. To na tyle ten odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subskrypcji na tym kanale. To na tyle. Siema.
Or you say her name.